Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Sobota, 29 listopada. Dzisiaj we Wiliję Świętego Andrzeja można wróżyć. Można wróżyć, jako każe starodawna tradycja. Ale tak, wczoraj pojawił się taki bardzo luźny, vlogowy, bardziej materiał na naszym kanale Andrzejki. Tam dosłownie jest króciutko o tych Andrzejkach i tak mało naukowo. Ale jak ktoś chce posłuchać naszego pitu pitu, to zapraszam. Ja z mą lepszą połową gaworzymy, rozmawiamy o Andrzejkach i nie tylko, bo jest również kącik literacki. Za 2 tygodnie luźne gŏdki o bajkach z PRL-u i lat 90. Także zapraszam, to już za 2 tygodnie. Za tydzień jestem w trakcie montowania też takiego bardzo luźnego, vlogowego materiału o świętej, o Barbórce, o Mikołajkach, ale tak naprawdę to tylko o tym tu wspominam. Nie dysponuję literaturą tematu, nie mam nic Goldberga, nie mam nic, o Jezu, zapomniałem, jak on się nazywał. A przed chwilą słuchałem. Nie mam nic z tych znaczących, żadnych opracowań tych etnografów. Nic nie mam. Dlatego teraz na ten okres zimowy to się chyba zrobi tak bardziej luźno. A już tylko jak słońce wiosenne zacznie ogrzewać naszą polską krainę, to ruszę z powrotem ku dworom, kościołom, kapliczkom i starym kurpiowskim chatom. Także zapraszam do zasubskrybowania kanału. Bardzo, bardzo o to proszę. Jednak nagrywa się, aby się rozwijać, a nie stać w miejscu, także subskrybujcie już dziś. Brakuje nam tylko 10 subskrybentów do 1000. Na tysięcznego, dobrze mówię? Do tysiącznego suba jakiś odcinek specjalny trzeba będzie zrobić, nie? Bo to już jest tak naprawdę parę lat za nami nagrywania, ale tutaj były różne przerwy, zmiana tematów, kąciki. No, kanał przeszedł długą drogę, ewolucję, a to jeszcze nie koniec, bo to, co nagrywam teraz, nie jest to, co chciałbym finalnie nagrywać. Subskrybuj!